Dobra, wbijam se tutaj na tych bitach, ona myślała, że zostanę, a ja zostanę na dłużej. Ej, 2 minuty 30 sekund, tyle co zostało z twoją siostrą. Ej, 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 kręcone loczki to bardzo nie są moje włoski. I, sorry za bita, podał mi to Malik Montana, sorry za fita. Ej, haha, to miała być kamka. I wydaję numer za numerem, za niedługo playlista nowa. Siedzi, siedzi, świeci, świeci, świeci się twoja moda. Moda, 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 moda. Świeci się nowa płyta, wychodzi nowa roda. Ej, to nie taka soka, bo jak skakasz, to skaczesz se na skokach. Ej, moje Nike to nie są TN, moje Nike to są Jordany czwórki, ej, walcy. Ej, ej, ej. Ludzie, to jest chill out. Ludzie, to jest chill out. Ludzie, za niedługo to jest chill out. Ej, dobra, dobra, na rozkmince. Nigdy nie powiem jakiejś dziewczynce. Robię to, co chciałem, robię to, co kocham całym życiem. Ej. Wrzucam sobie w to całe serce, dzisiaj robię to na luzie. Ej, to nie freestyle, mordo, to moje normalne wersy dziś na luzie. Ej, ej, ej. Wysypam moje luzy na forsie i kiedyś będzie połamane szkło. Dlatego to ja mówię, jakby to był 16 song. Ej, dlatego ja tu mówię, du weißt nicht, was ich mein, aber okay. Hamburg, 12 Jahren, aber okay. Ej, dzisiaj sobie tu siedzę na chacie i wpierdam kawę. Ej, ty myślałeś, że pozdrowię Kazię. Nein, danke schön, Polizei, fuck you. Ej, nein, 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 danke schön, danke schön, danke schön. Ej, tut mir leid, ej, fuck the police, ej. Ej, ich sitze zu Hause, ich mache eine neue Feat, eine neue Beat, ej, ej, ej. To nie każda nowa piosenka, to po prostu wychodzi na skokach. I moje numery w skokach, moje numery wychodzą dziś na skokach. I siedzę sobie na chacie, napijam gawronę i nawet Gawronek wydał to gówno, ale to już jego żyta. Ej, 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 bez rozkminki, ej, ej, tyle co bym powiedział do jakiejś biednej dziewczynki. Ej, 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 ej. Mega cię przepraszam, 2 minuty, minutę fit, to nie za dużo jak na piosenki. Ej, ej, ej. Dlatego mówisz, że to koniec.